Witajcie moi drodzy kochani, Sonic Wariat zaprasza was na kolejny wreszcie pojawiający się odcinek z konsologii. Przed wami będą przeze mnie wybrane gry na TurboGrafx-16 albo PC Engine w Japonii, jak kto woli. Dziwi mnie ta polityka Hudsonu, aczkolwiek no dobrze, nie będę się do tego czepił. Hudsonu i Neca oczywiście. Gry moje będą wybrane z pewnej strony internetowej, którą wam podam w linku. Znaczy podam wam w opisie filmu w postaci linka. Wybrałem takie gry, które są albo naprawdę dobre, zasługujące na uznanie od deweloperów, ponieważ zrobili niezły kawał roboty w ogóle. To nie znaczy to, że coś ma już 25 lat i to już jest B i w ogóle nie nadaje się. Nie, nie o to chodzi. Chodzi w ogóle o to, że jak na dane czasy, które były, czyli przełom lat 80. i 90., z taką grafiką, jaką PC Engine wychodził, no to niektórzy mogliby, no nie wiem, chyba dostać zawału prędzej, no bo naprawdę to tam wtedy, gdy wiele osób miało, gdy wiele osób miało Famicomy lub jakieś komputery 8-bitowe, no to tutaj był taki przeskok, że naprawdę, nie? No ale to już jest sprawa poprzednich odcinków. Dobra, ja będę pomagał sobie magazynem PSX Extreme, wydanie z listopada 2010, numer 159, tam jest opisywana konsola. I tam wybrałem tytuły, które faktycznie są dobre i uprzedzam was, że nie mam w ogóle żadnych znajomości tych tytułów, ponieważ nie grałem w żadną z nich. Uważam, że dla mnie gry na TurboGrafxa to jest inna półka. Mógłbym oczywiście w nie zagrać, tylko one dla mnie są takimi nieznane. Jeżeli gdybym je ograł, to musiałbym poświęcić dużą ilość czasu, bo tak na przykład na Nintendo, czy na Sedze, czy na grach Sony, to no trochę grałem już, tak? Trochę grałem i wiem, o czym będzie mowa, natomiast o Netsu i Hudson, no może w Bombermana kiedyś grałem, tak? Ale to już inna historia. Tutaj Hudson, nie znam się na tym, tak? Więc proszę od razu mnie nie bić, jeżeli nie będę mówił dokładnie za bardzo o grze, tak? Bo po prostu mam prawo nie znać tytułu. I poza tym ja w TurboGrafxie w ogóle nie siedzę, bo nie jestem fanem tej konsoli. Dla mnie osobiście jest to mały, taki średni zawód finansowy, ponieważ na tym jedynie gdzie mogła konsola zarobić to w Japonii, a na pozostałej reszcie świata to totalna klapa.
Tak więc dobra, zacznijmy od początku, a właściwie od końca mojej listy, ponieważ żeby scharakteryzować te wszystkie gry, to ja mam taki mój opis. Nie wiem, czy on będzie zgodny z prawdą, ale co do jednej rzeczy jest zgoda, że dużo gier na TurboGrafxa 16 to są gry tak zwane shoot'em upy, shootery zwykłe, kosmiczne, strzelanki, jakieś tam inne, zwyczajne, ale przeważnie najwięcej tych gier jest właśnie kosmicznych shooterów. Nie wiem z jakiego powodu, może dlatego, że Japończycy lubią shootery kosmiczne i jakoś tak ta konsola mi najbardziej pasuje, jeżeli chodzi o shootery. Tam jest tego po prostu mnóstwo. Najwięcej gier jest shooterów. Niektóre gry w ogóle nie są znane, znaczy w większości, bo na przykład Bomberman, no to każdy wie, kto to jest, bo ta seria wylądowała na wielu konsolach, czy na komputerach, czy na telefonach też jest. Od Hudsonu jeszcze znam... Kurde, była jeszcze taka jedna gra. Od pszczółki. Tylko jaka to była? No nie pamiętam, ale w każdym bądź razie jest parę gier, które znam. Od Hudsonu, tylko muszę sobie przypomnieć, jakie to są. Większość tych tytułów, które są na konsolę NEC-a i Hudsonu, są właśnie od producenta głównego, tak? Czyli najwięcej gier jest od Hudsonu, bo mały procent deweloperów to są jacyś inni, Irem, Taito, Namco, Konami, tak? Tylko że ci to stanowią naprawdę niewielki procent całości gier. Wiele gier nie pojawiło się poza granicami Japonii, czyli sprowadzenie gry z Japonii, na przykład kupując na eBayu, a czasami zdarza się, że te gry mają naprawdę dużą cenę i czasami naprawdę trzeba dużo wybulić, żeby kupić taką jedną grę w komplecie. To jest zatrważające, a tym bardziej, że jak nie znamy japońskiego języka, to nam nie dość, że fabuła do nas nie dotrze, to nawet jeżeli możemy nie ogarniać menu gry, no tam może tak metodą prób i błędów, tak, ale będziemy się czuli dziwnie, tak, przechodząc taką grę, no ale jak znamy kanji, tak, hiragane i katakane, no to dobrze, no to w porządku. Co jeszcze? Co jeszcze tak charakteryzuje te gry? No i przede wszystkim jest taki podział, że pojawiły się na HuCardy i na CD-ki, tak, ale to już o tym będę mówił, więc tak. Pierwszy tytuł w ogóle nieznany. Znaczy, może komuś tam znany, tak? Może ktoś tam testował te gry wszystkie. Ja nie testowałem, więc proszę mnie nie bić. Tutaj pierwszą grą, którą wam pokażę, znaczy przedstawię, omówię tak krótko, nie będę wszystkiego mówił długo, bo się nie znam. To jest Military Madness z 89 roku.
Gra pojawiła się w Japonii, w Ameryce. Właściwie większość gier wychodziło w tych dwóch rejonach, natomiast niewiele wychodziło w Europie. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, tych gier było naprawdę malutko w Europie, a właściwie zero, tak? Na wyłączność europejską albo w ogóle wydanie europejskie, tak? Przeważnie te gry w Europie były po prostu portami z wersji amerykańskiej, no bo cóż, tak to przeważnie wygląda. Ta gra przypomina taką jedną grę Dynasty Warriors chyba na... Nie, czekajcie, inaczej się ta gra nazywa. Advance Warriors, Boże, pomyliłem się. Jest taka gra, gdzie to jest turówka i tam walczymy czołgami przeciwko innym czołgom. Nie pamiętam już tytułu, czy Advance Warriors, jest taka gra na Game Boy Advance'a i tam ona jest dosyć dobra i ona jest szalenie droga na aukcjach. Nie wiem, czy przypadkiem nie pomyliłem tytułu. Jeżeli pomyliłem tytuł, to proszę mnie poprawić. Ja naprawdę niezbyt się interesowałem, ale znam coś takiego. Taką grę, takiego pokroju. Następna gra to jest oczywiście Bomberman 93. Wydany został w Japonii pod koniec 92. No i jak tytuł pokazuje, też gra została wydana w roku 93. Wydana od Hudsonu, czyli zwyczajne podkładanie sobie bomb i jak najdłuższe przetrwanie na planszy, tak, to jest oczywiste, i zbieranie poza tym power-upków. Dobra, następna gra to jest Blazing Lasers, tylko że tutaj twórcy Hudson i Compile, ci, którzy stworzyli przede wszystkim Puyo Puyo serię, w nazwie Blazing Lasers podkreślają bardzo tą obecność literki Z. Lasers. To jest takie moim zdaniem takim priorytetem. Gra pojawiła się w 89 roku i jest shoot'em upem, czyli nie muszę omawiać, tak? Tam wszystko się dzieje na ekranie od razu. Następnym tytułem jest Neutopia z 89 roku i 90. Też został stworzony ten tytuł przez Hudson i ta gra jest dosyć podobna do The Legend of Zelda, czyli jakieś questy do wypełnienia, jakieś odkrywanie plansz, jakieś tam pogadanki z ludźmi i tak dalej. Walki w stylu RPG, czyli to takie tam ciekawe, tak? Ciekawym tytułem kolejnym jest pewna gra, która została zapożyczona albo nie wiem, czy mogę użyć takiego określenia, ukradziona w cudzysłowie, ponieważ Dragon Curse, już nie wiem z którego roku, bo nie znalazłem informacji za bardzo, To słuchajcie, ona jest podobna do Wonder Boya trójki chyba na Master System. Nie pamiętam tylko podtytułu gry i tam jedynie co zmieniono to fabułę i może jedynie planszę pozmieniali, tak? Ale silnik gry i wszystkie inne aspekty gameplayowe to pozostały wręcz te same, więc totalna zrzynka od Segi, nie wiem czy od... Tak, od Segi, Wonder Boy jest od Segi, ten bardziej RPGowy Wonder Boy. To zgapienie od Segi, nie wiem czy to prawda, nie wiem czy to jest takie oczywiste, no nie wiem w każdym razie. Super Star Soldier z 90 roku i 91. Deweloperem jest Kaneko i jest to oczywiście shooter, czyli pod tym tytułem możemy sobie wyobrazić dużo, że latamy zajebistym żołnierzem, że rozwalamy mega badasowych przeciwników. No, ale możecie sami sprawdzić, jak chcecie. Kolejnym tytułem jest Lords of Thunder z 93 roku i jako jedna z nielicznych gier, jakich ostatnich, bo skoro 93, no to ta gra została wydana specjalnie pod system Turbo Duo. Pod system Turbo Duo, czyli nowszy model, bardziej połączony z TurboGrafxem 16 i przystawką CD, tak? Jest to shoot'em upik i wydawcą. Deweloperem jest Red Entertainment razem z Hudsonem. Kolejny tytuł to jest K-Dash, coś takiego, K-Dash, dam w ogóle wszystkie tytuły podam na ekranie. Z 91 roku jest od produkcji Taito i jest to hack and slash, nawalanka zwyczajna. Time Cruise z 91 i 92 od Sankindo. Jest to zwyczajny pinball i podejrzewam, że tych pinballi na TG16 nie ma za dużo. Tam może parę się pojawiło. I nie wiem, ale jeżeli to jest prawdziwy hit, to musiałbym to sprawdzić, bo lubię pinballe. Lubię sobie w nie pocinać. Ok, i teraz już według listy PSX Extreme to lecimy od samego dołu, czyli numer 10, znaczy to nie od dołu, tylko od listy, którą sobie zrobiłem, tak? No bo tutaj w magazynie tak jest, to napisałem podobnie. Dla celów informacyjnych, tak? Ninja Spirit z 88 roku od studia Irem. Jest to gra traktująca poważnie o ninży, coś jak Shinobi albo Ninja Gaiden, coś w tym stylu. No i akcja jest osadzona oczywiście w feudalnej Japonii.
To chyba jest oczywiste. I tutaj jest dosyć dobry tytuł, Gor Mateusz, ja cię bardzo pozdrawiam, ziomek, jeżeli oglądasz tą konsologię. Wspominałeś mi jakiś czas temu o Snatcherze. Snatcher z 92 roku, wydanie PC Engine. PC Engine Duo CD, chyba coś takiego. Chyba taki model konsoli. Ale w każdym razie gra się pojawiła na CD, no bo gdyby na HuCardzie by się pojawiła, to by nie miało miejsca na przedstawienie tak świetnej grafiki. Właśnie zwróciłeś na to uwagę, że grafika mangowa, troszeczkę komiksowa jest tak świetnie zrobiona jak na sprzęt elektroniczny i to muszę powiedzieć szczerze, że to prawda. Gra została stworzona przez Konami, przez oczywiście dobrze znanego wam człowieka Hideo Kojimy. Jest to jedna z jego pierwszych gier, ale ona została wydana tylko w Japonii. Właściwie dziwię się, dlaczego nie opuściła granic Japonii. Natomiast jest wydanie PlayStation i Sega Saturn, także chyba jeszcze wcześniej pojawiło się na Sega CD. Ale już o tym wydaniu będę mówił kiedy indziej, bo tam są cutscenki full motion video bodajże, jeżeli się nie mylę, a jeżeli nie, to tam jest, mi się wydaje, moim zdaniem, tam jest troszeczkę lepsza grafika niż na PC Engine CD, no ale możemy się spierać, tak? Do boju, kłótniarze, do boju. Dobra. Następnym tytułem jest R-Type. Już o nim wspominałem na temat Sega Master System, także został wydany tam. I tutaj też został wydany od studia Irem i co ciekawe, każdy wydawca czy każdy deweloper brał się za tą grę na swój system, na komputer, na konsolę. Na przykład wydawcą na Sega Master System była oczywiście Sega, na przykład wydawcą na PC Engine czy na TurboGrafxa był NEC lub inni wydawcy, jeżeli tam się przewinęli gdzieś tam w częściach świata, to wiadomo. Ten tytuł jest dosyć dobrym shooterkiem. Grałem w niego na Master System, ale szybko przegrałem, bo byłem pipą, gdy miałem tam, nie wiem, 15 lat, to ja przegrałem w to, bo no cóż. Ale warto do takiego tytułu wrócić. Został on wydany w 88 roku i 89, czyli został wydany w Japonii i Ameryce. Dalej, kolejny tytuł od Data East, czyli Bloody Wolf z 89 i 90 roku. Jest to strzelanka typu Ikari Warriors na NES-a. Powiedzmy sobie szczerze, jest tam postać, którą gramy jako Rambo i tam nawalamy wszystkich dookoła, tak? Czyli taka jakby strzelanka Taka bardziej osadzona w naszych realiach, tak? Bardziej taka wyczaziona. Szóstym tytułem u mnie wskazanym jest to Legendary Axe 2 lub jedynka, bo jedynka także pojawiła się na PC Engine'a, tylko że troszkę wcześniej, natomiast dwójka pojawiła się w 90 roku w Japonii, w Ameryce została wydana, zrobiona przez Victor Interactive Software i tam jest jakby klimat Conana, barbarzyńcy, i napieprzamy wszystkich, żeby wygrać, tak? Tak. Szkielety, zombie, mumie, takie tam różne poziomy są w piramidzie czy gdzieś tam, tak? Dobrze mówię? Nie. Nie, pomyliłem się, dobra, nieważne, nieważne. Dungeon, nie wiem, jak się to wymawia, ciężko mi to powiedzieć. Explorer z 89 roku, zrobiony jest przez Atlusa, także w Japonii, w Ameryce wydany i moim zdaniem jest to taki action RPG osadzony trochę w średniowieczu i troszeczkę w późnym średniowieczu mogę powiedzieć, tak? Tak, mogę tak powiedzieć. No i tytuł nie startowy, tylko mający napędzić machinę Neca i Hudson Softu, maskotka konsoli PC Engine i TurboGrafxa, Bonk's Adventure. Nie jest to w ogóle znana postać, ponieważ została totalnie zepchnięta na bok obok Mario czy Sonika w tamtych czasach. Gra pojawiła się w 89 i 90 roku przez Red Company i Atlus. I tam gramy takim jaskiniowcem, który ma dużą głowę i to jest taki platformer typowy, oczywiście flagowy tytuł dla konsoli. Niestety nieudany, ale wydaje mi się, że to może być ciekawy tytuł, ponieważ nasz bohater posługuje się swoją głową, żeby przechodzić poziomy, tak? Pokonywać przeszkody, lać przeciwników po gębach i inne tego typu rzeczy. No i bossów oczywiście pokonywać, tak? Nie wiem, nie sprawdzałem tej gry, aczkolwiek wydaje się być ciekawa. Na trzecim tutaj miejscu jest Ys Book 1 i 2, dwie gry tak jakby w jednym, czy dwie części? Tak, dwie części w jednym. Został wydany ten tytuł na płytkę CD w roku 89 i 90 przez Nihon Falcom.
I to jest taki typowy RPG osadzony w takich baśniowych troszeczkę sceneriach, tak? Można powiedzieć. I tam levelujemy postać, zbieramy pieniądze i ogólnie expimy, żebyśmy byli mocni, tak? No i to sprawia jak The Legend of Zelda, tylko osadzona troszeczkę w innej scenerii. I jedna z najciekawszych gier, jeżeli chcecie sobie sprawdzić TurboGrafx 16, aczkolwiek ja nie jestem za Castlevanią, no ale okej. Tytuł japoński to jest Dracula X Rondo of Blood. Blood z 93 roku został wydany na CD-K i tylko w Japonii przez Konami. I tam jak robimy, tak jak znamy się na serii Castlevania, to tam eksplorujemy zamek, czy tam inne poziomy, bo w różnych częściach Castlevanii są różne tam lokacje, ale ogólnie to, co robimy w Castlevanii, to jest oczywiste i tam mamy pewnie epicką grafikę i epicką muzykę. Po prostu. No i tutaj według PSX Extreme na pierwszym miejscu jest Splatterhouse z 88 roku i 89, wydany przez Namco. Tytuł traktujący troszkę jak Jasona z Piątku 13. I to jest taki typowy, jak to nazwać? To jest taki beat'em up z takim, nie wiem, czy można nazwać to platformerem, chyba się tu zhańbię, ale tutaj jest eksploracja poziomów, tak? Więc coś jak Final Fight połączony ze Streets of Rage'em, tylko że tam jest trochę więcej tej przemocy i tak dalej, nie? Takiej brutalności trochę tam więcej jest. No dobra, więcej gier nie znam, od razu powiem. I powiem szczerze, większość z tych gier jest dosyć ciekawych, nie obadałem ich wcale i mogę trochę żałować. W każdym bądź razie to by było na tyle z gier na TurboGrafxa. Jeżeli wy znacie jakieś dobre gry na PC Engine lub TurboGrafx 16, to proszę mi napisać w komentarzach, kto mi tu dzwoni na Skype'a. Nie dzisiaj, powiedziałem, że w poniedziałek nie ma skype'owania, tak? Ludzie się uparli strasznie na tego skype'owania. Przecież ustaliliśmy termin we wtorek, tak? No cóż. W takim razie to były gry na TurboGrafxa. Jestem ciekawy, jakie wy znacie gry. Może coś pominąłem, jedną z lepszych, a <clears throat> może jednak niezbyt pominąłem. I myślę, że to Wam będzie wystarczyło na chwilę obecną. Jeżeli coś tam jeszcze zabraknie faktycznie, to mogę coś tam, jakiś suplement dołożyć do tego <clears throat> i wtedy zakończymy temat gier na tę konsolę. Tak więc bardzo dziękuję Wam za uwagę. W następnym odcinku z TurboGrafxa będą akcesoria i podsumowanie ostateczne tej konsoli. Jakie mam zdanie na temat tego sprzętu? Czy polecam brać, czy interesować się tą konsolą, czy ogólnie być w świecie nieznanej konsoli dosyć, bo <clears throat> konsola niestety nie jest znana, ale to oczywiście wiadomo dlaczego. Rynek był trochę zajęty i zainteresowanie pomiędzy Nintendo a Segą było tak duże w tamtym czasie, że na Neca nie było miejsca za bardzo. Tak więc nikogo to za bardzo nie dziwi. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam was wszystkich bardzo ciepło i do zobaczenia.